Xella Polska oferuje nową, kompleksową usługę Construction Services. To całościowa realizacja ścian Twojej inwestycji, w tym montaż elementów konstrukcji w systemach Ytong i Silka.
Dzisiaj znajdujemy się w Solcu Kujawskim, gdzie wspólnie z firmą Lech e, realizujemy ściany konstrukcyjne z Silki Tempo i ściany działowe z Ytong Panela.
Tutaj wyjątkowo, e, jeśli chodzi o Solec Kujawski, realizujemy swoje inwestycje jako deweloper. Budynek wielorodzinny, sześćdziesięciokilkumieszkaniowy.
Ten budynek realizujemy w ramach działu Construction Services, czyli realizujemy kompleksowo z montażem.
Biorąc Państwa produkt, jak, jak i wykonawstwo, kupujemy od Was gotową ścianę z Waszą gwarancją, stąd tutaj dodatkowy nasz spokój. Wszystko dojeżdża na, na czas, zgodnie z wysłanym przez Was harmonogramem, jak i z planem montażowym. Materiały przywożone są na miejsce z planami rozłożenia ich na poszczególnych kondygnacjach, co jest dla nas dodatkowym ułatwieniem. Otrzymujemy od firmy Xella plany montażowe, kłady ścian, co przyspiesza dodatkowo realizację całego obiektu, co też generuje dodatkowe oszczędności, jak wiemy.
Wybierając naszą usługę Construction Services, płacisz za jeden metr kwadratowy gotowej ściany. My zajmiemy się dostawą materiałów, logistyką budowy i realizacją konstrukcji.
W ramach Construction Services i realizacji z montażem firma Xella współpracuje z wieloma firmami podwykonawczymi. Czy jesteście zadowoleni z jakości tych firm, z profesjonalizmu, który one oferują?
Znaczy to, że realizujemy już kolejny budynek, świadczy o tym, że, że jesteśmy zadowoleni. Ściany wyglądają bardzo ładnie. Mamy duże doświadczenie również z rynku niemieckiego, gdzie nie mamy żadnych usterek.
Ja jestem bardzo zadowolona już od momentu y, negocjacji i podpisania y, umowy z firmą Xella. Całe przygotowanie produkcji poprzez przygotowanie harmonogramu, plany montażowe, przedstawienie układów ścian i prowadzenie i materiału, i wykonawcy po prostu jako jedna firma ułatwiło mi to bardzo pracę tutaj na budowie. Jest mi wygodniej i w papierologii. Nie trzeba przygotowywać kolejnych dodatkowych rysunków pracownikom, tylko przyjeżdżają na konkretną pracę. Full service, jak to tak nazywam, jest bardzo dużym udogodnieniem dla nas, dla budowy.
Construction Services stanowi część efektywnej budowy. To nie mająca odpowiednika na polskim rynku zintegrowana oferta obejmująca systemy wielkoformatowe, szybki montaż i mechanizację prac na budowie oraz digitalizację i B I M.
To jest chyba najlepszy tego, tego systemu aspekt, że tak naprawdę to Xella zajmuje się całą otoczką murowania. My nadzorujemy tylko to, żeby dokumentacja zapewniona przez firmę Xella była po prostu spełniona tutaj na budowie. Wykonawca jest zapewniony, wyspecjalizowany przez Xellę. Są tu ludzie, którzy robią naprawdę dużo metrów tych kwadratowych, jak to na budowie bywa, no to jest najważniejsze, żeby to przyspieszyć, ale też wykonanie tego jest też na wysokim poziomie, także o to nie musimy się martwić, jeżeli właśnie chodzi o wykonawców.
Mhm.
Nawet kwestia często spotykana, brak narzędzi, wszystko mają ze sobą, nie trzeba o nic się martwić, oni wiedzą, co robią, my jesteśmy tylko od tego, żeby raz na jakiś czas zweryfikować, czy wszystko jest tak, jak powinno według dokumentacji.
I jest tak, jak powinno?
Jak najbardziej.
Super, bardzo dziękuję.
Dziękuję również.
Jakie plany na przyszłość? Czy uważa Pan, że to jest fajna forma wspólnego działania?
Oczywiście, że tak. Sprawdziliśmy się wzajemnie. Jesteśmy bardzo zadowoleni. Mam nadzieję, że, że Państwo również z nas.
Bardzo miło mi to słyszeć. Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Dzięki. Dziękuję.